Instruktorów oraz na właśnie
Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie zaprasza na ferie zimowe. Oferta jest skierowana do dzieci ze szkół podstawowych. Przewidziano dla nich różne atrakcje.
Odcinek.
Zbliżają się ferie zimowe, więc dużo wolnego czasu dla dzieci, szczególnie od szkoły, i wielu rodziców ma problem, jak zagospodarować pociechom ten czas, bo nie zawsze jest opieka. Wychodzimy naprzeciw temu zapotrzebowaniu i zapraszamy na Artferie u Klemensa, czyli dwa turnusy ferii zimowych. Pierwszy turnus od dwunastego lutego, drugi turnus od dziewiętnastego lutego. Jest to akcja zorganizowana, czyli codziennie od godziny dziewiątej rano do piętnastej z dwoma posiłkami, mnóstwem warsztatów artystycznych i atrakcjami w postaci chociażby wyprawy do stolicy eksperymentu, na kręgle, wyjazdu do Poznania, do Teatru Animacji i z wyprawą do kina Helios. Wszystkie szczegóły tej oferty można znaleźć na stronie w w w naszego Ośrodka Kultury i tam też jest formularz zgłoszeniowy, który należy wypełnić i po wypełnieniu tego formularza zgłoszeniowego trafia to do mnie. Ja wysyłam już na maila wszystkie niezbędne dokumenty, które należy wypełnić i dostarczyć do ośrodka. Tak, są dwa turnusy. Zapraszamy dzieci w wieku siedem trzynaście lat, czyli z zakresu szkoły podstawowej. Przede wszystkim dziec-, dziecko musi być już uczniem, nie przedszkolakiem, bo też zdarzają się rodzice, którzy próbują przedszkolaki zapisać. Nie, to jest zakres szkoły podstawowej, siedem trzynaście lat.
Ferie w tym roku przypadają od dwunastego do dwudziestego piątego lutego. Zajęcia w MOK-u będą prowadzone od godziny dziewiątej do piętnastej.
Chcemy to skierować do wszystkich grup.